Dzień dobry, planszówkowa Polsko, która teraz oczy, biorąc pod uwagę kierunek, w jakim mój dom jest usytuowany, skierowana ma swoje oczęta w tamtą stronę, czyli w kierunku niemieckim, gdzie aktualnie odbywają się największe targi planszówkowe na świecie. Jest Wam tam bardzo dużo i tym bardziej dziękuję, że znaleźliście w tym zabieganym harmonogramie czas, żeby obejrzeć swojego trolla, którego oglądacie właśnie co sobotę rano lub ewentualnie później, ale znaleźliście czas, żeby te kilka chwil poświęcić na oglądanie programu Co jest grane. Za to Wam bardzo serdecznie dziękuję, ale dziękuję również za to, że w poprzednim tygodniu, kiedy byłem razem z Carlosem na Galacticonie, tak często podchodziliście do nas, graliście z nami, bo wreszcie znaleźliśmy czas, żeby nawet pograć na jakimś evencie. Motywowaliście nas różnymi rozmowami, poklepywaliście po plecach, pokazywaliście w bardzo wieloma rzeczami, że ta praca, którą wykonujemy, jest potrzebna i tutaj ma takich wspaniałych odbiorców, jakimi są nasi widzowie. Niezwykle Wam za to dziękujemy. Na pewno tutaj będziemy starali się, żeby ta nasza praca była jeszcze fajniejsza i w ogóle, ponieważ ja przynajmniej z takiej mojej perspektywy, kiedy tak na 2 lata się raczej zamknąłem tutaj w tym pomieszczeniu i praktycznie w ogóle nie wychodziłem z domu, zacząłem teraz wychodzić, jeździć na różne eventy, mieć kontakt z Wami, czyli właśnie z publiką i to jest niesamowicie miłe i bardzo, bardzo motywujące do działania. Dlatego na fali tego mojego wychodzenia i dobrego humoru żony, który pozwala mi właśnie na takie wyjazdy, postanowiłem, że prawdopodobnie w niedzielę również na targi komiksu w Łodzi sobie pojadę, gdyż jest to niedaleko od miejsca mojego zamieszkania, praktycznie jakby po bułki wyskoczyć, a w godzinach szczytu w Warszawie to szybciej dojadę do Łodzi niż do centrum Warszawy, więc jest to, można powiedzieć, dosyć blisko. A nigdy nie byłem na targach komiksu, więc zobaczę, jak to wygląda. W poprzednim tygodniu popełniłem kawał o kobietach, więc obiecałem, że w tym tygodniu będzie kawał o mężczyznach. Ten kawał przysłała mi pani Weronika, za co bardzo dziękuję i uwaga, przystępuję do jego opowiedzenia. Otóż ilu facetów trzeba, żeby wkręcić żarówkę? 5. Jeden, żeby wkręcił, a 4, żeby miał się komu chwalić, że to zrobił. Haha, haha. No ale coś w tym jest. A teraz czas na drugie oficjalne powitanie już po animacji wstępnej i po sucharze, który mam nadzieję Was tutaj załamał, chociaż dzisiaj był bardziej taki mniej sucharowy, a bardziej taki, jaki obiecałem w kontekście tego, jaki kawał był w poprzednim tygodniu. Więc mam nadzieję, że teraz już humory macie lepsze, dzisiaj szczególnie panie, a teraz opowiemy sobie o tym, co było i co jeszcze będzie w trollu. Otóż uwaga, w tym tygodniu odbył się stream, dokładnie teraz streamy będą pojawiały się co poniedziałki o godzinie 19:30, nie ma tu odstępstwa od tej reguły.
Jak będę obłożnie chory, ledwo żywy, to w tym momencie nie będzie, ale o 19:30. I tak sobie rozplanowałem te streamy do końca roku, że będą się odbywały i w tym tygodniu mogliście sobie zobaczyć stream z nowości od Galakty właśnie, czyli Tajemnice Puszczy. Bardzo fajna atmosfera na czacie, bardzo dobry wynik gry. Ja kontra gra. Kto wygrał? Bez spoilerów, ale oczywiście zobaczcie. Jeśli chcielibyście to zobaczyć, oczywiście ten stream znajduje się na kanale. Kolejna rzecz to recenzja, która ukazała się w tym tygodniu, bo wszyscy wiemy, że środa to dzień recenzji na kanale Game Troll TV i tutaj postanowiłem opowiedzieć Wam o dwuosobówce, która niedroga jakoś specjalnie jest, cały czas dostępna, nazywa się Nanga Parbat i jeśli ktoś nie widział tej recenzji, to serdecznie Was do niej odsyłam i jeśli szukacie jakiejś ciekawej gry na dwie osoby, to Nanga Parbat wydaje mi się, że jest dobrym wyborem, też biorąc pod uwagę to, co później pisaliście na Facebooku, na YouTubie, w komentarzach, no to ta gra ma więcej fanów niż myślałem jednak. Jutro z kolei zobaczycie odcinek pod tytułem Najlepsze gry planszowe trzeciego kwartału 2023, więc to jest to taki, wiecie, kwartał niby wakacyjny, ale wiele fajnych pozycji się pojawiło i takich 5 perełek wyłowiłem swoich ulubionych, o których Wam jutro opowiem, zapraszając Was jak zwykle do dyskusji, jakie to Wy uważacie gry najlepsze, najciekawsze, które ukazały się w ostatnich 3 miesiącach. A w poniedziałek o 19:30, skoro o streamach już mówimy i powiedziałem, że one będą odbywały się co poniedziałek, no to na streamie o 19:30 w najbliższy poniedziałek, wedle zapowiedzi i tutaj Waszej chęci, będę malował figurki. Prawdopodobnie będą to figurki z talizmana. Więc jeśli ktoś by chciał po prostu pogadać, poplotkować sobie o różnych rzeczach i przy okazji pomalować sobie, bo to są takie raczej streamy motywujące Was do wyjęcia figurek, do wyjęcia farbek, do wyjęcia pędzelków i pomalowania razem ze mną, to oczywiście serdecznie Was na poniedziałek na 19:30 zapraszam. No, to teraz już bierzecie swoje herbatki w dłoń i dowiadujecie się, co tam ciekawego planszówkowego w kostkach piszczy. Jedziemy z tematem. Ostatnio, w ramach dbania o swoje zdrowie, czyli tak mniej więcej od połowy roku, ja uskuteczniam różnego rodzaju spacery. Z tym, że tutaj na mojej wsi jakoś niespecjalnie mogę sobie gdzieś pospacerować, no bo dwie drogi, trzy na krzyż i wszędzie samochody jeżdżą i kurz się wzbija i to wszystko wdychamy. Dlatego bardzo chętnie lubię sobie przejechać się do pobliskiego lasu i tam sobie pospacerować. Dlatego, kiedy pojawia mi się taka zielona gra, ekosystem, który na przykład wydała nasza księgarnia, a teraz bardzo proszę, mamy bardzo podobną grę, leśne rozdanie, czyli też grę, w której będziemy wykładali różne rzeczy, czyli tu las, tu zwierzaczek na górze, na dole, z boku, z jednej, z drugiej strony, po to, żeby to, co wyłożymy, czyli taka gra karciana wykładankowa, jak najlepiej ze sobą współgrało i żebyśmy naklepali jak najwięcej punktów. Więc teraz, kiedy zrobiło się totalnie obleśnie i tych spacerów aż tyle nie uskuteczniam, to chociaż miło mi jest rozłożyć sobie taką grę na stole i z jedną z ulubionych przeze mnie mechanik pochodzić sobie po lesie i stworzyć taki ekosystemik. Tutaj w wersji leśne rozdanie. Zanim przejdziemy do opisania Wam, o co chodzi w leśnym rozdaniu, to taki mała spowiedź z tego, że jestem pierdoła, ponieważ gra jest zasadniczo zielona, wyprodukowana w Niemczech, więc nikt nam tutaj nie transportował z tego Chin. Mały ślad węglowy, w środku zero plastiku, na zewnątrz zero plastiku. Gra, żeby nam się nie wypierniczyło wszystko z pudełka, tutaj ma takie naklejki wykonane też z czegoś dziwnego, co trzyma nam, żeby nam pudełko się nie rozsypało. Tylko uważajcie, jak to odklejacie, ponieważ ja niespecjalnie mocno odklejając to coś z brzegu swojego pudełka, w ten piękny sposób uszkodziłem sobie grę. Więc uważajcie. Ale jeśli chodzi o samą rozgrywkę. Rozgrywka, do której prowadzi instrukcja, jest prosta i instrukcja też jest prosta. Sama gra zostanie zakończona w momencie, kiedy pojawią się w grze trzy karty zimy. Część z nich jest wtasowana do naszej talii. Kiedy one się pojawią, no to w tym momencie gra się kończy i ten gracz, który będzie miał najwięcej punktów, co zaznaczamy na tym kartoniku, zostaje zwycięzcą. Co ciekawe, w grze mamy aż 14 kart pomocy, które są zostawione dla wszystkich graczy, że jak czegoś nie wiecie, to sięgacie i już jest dla Was wszystko jasne. W Waszej turze będziecie mieli kilka kart na ręku, dokładnie na początku będzie to łącznie 6 kart i te 6 kart, które macie na ręku, będą stanowiły startową rękę. W Waszej turze możecie sobie dobrać kartę z wierzchu, dobrać kartę z łąki, która na początku jest pusta. Dlaczego? Ponieważ kiedy będziecie zagrywali kartę, za tę kartę płacicie tyloma kartami, ile macie tutaj w lewym górnym rogu. Kiedy to już zrobicie, karta się znajduje. Kiedy zagracie drzewo, dokładacie kartę do naszej pięknej łąki, a w następnych ruchach, jeśli oczywiście macie za co, będziecie wykładać do kolejne karty, tworząc na przyszłość, budując sobie ten stół i dodając sobie pewne akcje, które zadziałają od razu, albo będą dawały Wam możliwość konstruowania tego lasu z wielu drzew, z wielu zwierzaków, nieco Wam to ułatwiając, wprowadzając jakieś tam dodatkowe bonusy dla Was. Kiedy macie drzewo, to będziecie mogli sobie zagrywać motylki, ale tylko na górze, albo ewentualnie będziecie mogli sobie zagrać w tym przypadku kreta, albo na przykład będziecie sobie mogli zagrać, o bardzo proszę, takie coś i mamy drzewko z dwóch stron, jeszcze jakiegoś ptaszka, jeszcze jakiegoś zwierzaczka i już więcej przy tym drzewie być nie może. Czyli de facto zagrywane karty będziecie obudowywać dookoła lub jeśli nie macie karty, to bardzo proszę, będziecie kładli to sadzonką i wokół tej sadzonki też możecie sobie takie cyrki robić, tylko drzewo samo Wam nie zapunktuje, a za fajne drzewka, za karty, które wykładacie, będziecie zdobywali punkty. Bardzo przyjemna wykładanka. Muszę przyznać, że gra, która nie ma nic wspólnego z tym tytułem, o którym teraz będę mówił, bardzo mocno nakręciła mnie, a mówię tutaj o Wiedźmiej Skale, nakręciła mnie na różnego rodzaju gry, wiecie, gdzie tu mamy jakiś kociołek z czarami, tu coś wyciągamy, tutaj jakieś eliksiry, tu jakieś zaklęcia i co jakiś czas, kiedy taka gra pojawia się na rynku, jakoś wzbudza uśmiech na mej twarzy i po nią sięgam. No i właśnie taką grą jest gra przesłana mi przez wydawnictwo Rebel, za co bardzo dziękuję.
Gra pod tytułem Księga Zaklęć i Księga Zaklęć jest to tytuł, w którym naszym zadaniem, jak może nazwa lekko wskazywać, będzie opracowywanie zaklęć z materii, którą będziemy pozyskiwać w trakcie rozgrywki. A że zaklęcia będą dawały nam kolejne opcje do tego, żebyśmy lepiej to robili, to już za chwilkę sami zobaczycie, o co w tym chodzi. Księga Zaklęć. Księga Zaklęć to gra, w trakcie której będziemy się uczyli zaklęć i to będzie też kończyło rozgrywkę. Jeśli w którymkolwiek momencie gry gracz 1 nauczy się wszystkich 7 zaklęć, no to w tym momencie kończymy grę i ten gracz, który ma więcej punktów, zostaje zwycięzcą. Punkty znajdują się na naszych kartach. Im wyższy poziom zaklęcia, którego się nauczymy, tym więcej punktów. Tak samo mamy chowańce, mamy różne chowańce. Tu jest kot, tu jest jakiś diabeł, tu jest jakiś smok, a tu jest jakiś nie wiadomo co. I mamy taką tarczę telefoniczną. Jeśli ktoś wykręci praktycznie do końca ten numer, czyli będziemy umieszczali te żetony energii, no to po prostu dostajemy więcej punktów na koniec gry, a dokładnie możemy dostać te 18, jeśli zapełnimy całą naszą piękną tarczę. To jest maksymalny limit punktów, który możemy otrzymać. Sama rozgrywka nie jest jakoś specjalnie skomplikowana. Przy przygotowaniu możemy mieć standardowe zaklęcia, które nam tutaj nakazuje instrukcja, potem mogą to być nieco bardziej skomplikowane z taką dwójeczką, a na końcu mogą to być jeszcze bardziej skomplikowane z taką trójką. Każdy z graczy ma taki set kart. Jak widzicie, w kolorze mamy 3 karty, więc możemy też zdecydować się na taki wariant rozgrywki, który daje nam możliwość wylosowania jednej z tych trzech kart. Później inni gracze wybierają tą samą kartę i dalej jedziemy z kolejnym kolorem, więc będziemy mogli też poziomy tych poszczególnych kart mieszać. Sama rozgrywka na początku wygląda tak, że możemy sobie albo wziąć żeton materii stąd, albo możemy sobie dociągnąć z woreczka, który jest bogaty właśnie w te żetony materii. Możemy sobie dociągnąć dwa. Dwa mamy też na początku. No i teraz co z tymi elementami możemy zrobić? Możemy umieścić, zmagazynować na naszym chowańcu. Standardowo jeden, chyba że mamy jakąś moc wykupioną, która pozwala nam magazynować więcej, lub będziemy mogli korzystać sobie z tych naszych zaklęć, które już opanujemy. A opanowanie zaklęcia wygląda w ten sposób, że odrzucamy wymaganą liczbę i kolor danej materii, dzięki temu po prostu będziemy się uczyli. Czyli na przykład jeśli tutaj bym odrzucił 4, no to jedno wędruje mi tutaj, 3 wędruje z powrotem do puli, dzięki czemu będę mógł korzystać sobie z tego zaklęcia w swojej turze. Więc jest to, tak jak mówię, bardzo proste, jeśli chodzi o opanowanie. Grunt, żeby widzieć miks między tymi poszczególnymi kartami, no i oczywiście obserwować innych graczy, co robią i jak zamierzają skończyć rozgrywkę. To tyle. Czy lubicie GTA? Bo ja na przykład niespecjalnie przepadam. Znaczy, lubiłem grać w jedynkę, no bo to wiecie, było takie podwójne niebezpieczeństwo, że graliśmy na informatyce w szkole i jak nauczyciel zobaczył, że rozjeżdżamy plackami różnych ludzi, to oczywiście jeszcze się pruła ta pani. Oczywiście miała rację, ponieważ to na nasze młode umysły było bardzo źle i tak po prostu nie wolno robić i to jest złe i już teraz oczywiście o tym wiem. Natomiast niespecjalnie przypadły mi kolejne części GTA, ale lubię różnego rodzaju gry mafijne, planszowe, dlatego kiedy coś takiego jest mi przysyłane, a tym razem od firmy Dice and Bones otrzymałem grę pod tytułem Bad Company, no to cieszę się i miło mi się w takie tematy gra.
Bardzo proszę, mamy grę pod tytułem Bad Company, gdzie wcielamy się w taką, no dosyć wątpliwą moralnie ekipę, której zadaniem jest napadenie, zdobywanie różnych rzeczy, niekoniecznie swoją wielką pracą i kto to będzie robił najlepiej, zostanie na końcu gry zwycięzcą. Czyli gra, która ma wątpliwy wsad moralny, ale może będzie Wam się podobać. Bad Company. Bad Company, czyli gra, w której będziecie się wcielali w jakichś szemranych typów, którzy chcą wzbogacić się kosztem czyjejś pracy. No i nie, wyjątkowo tutaj nie mówię o politykach, tylko po prostu mówię o ludziach, którzy po prostu napadają ludzi i zabierają im pieniądze wbrew ich woli. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o tę grę, zasady są dosyć proste. Otóż w swojej turze każdy gracz oczywiście będzie miał taką planszetkę, na której macie od dwójki do dwunastki cyferki. I teraz będziecie sobie rzucali kostkami i najogólniej będziecie musieli sobie zrobić dowolną parę z tych kostek i dowolna para będzie aktywowała jakąś tam grupę, czyli w tym przypadku będzie to piąteczka i dziesiąteczka. Każdy z tych bandziorów będzie miał jakieś zdolności. W trakcie gry, poruszając się po tej planszy, będziecie również mogli sobie tych bandziorów ulepszać, czyli po prostu będziecie nakładali na pasujące wzorki kolejnych bandziorków, dzięki czemu będziecie mieli troszeczkę więcej opcji tutaj do wykonania w trakcie swojej rundy, kiedy będziecie korzystali z konkretnego typa. I kiedy to już oczywiście zrobicie, będziecie mogli zdobywać różne symbole, które tutaj będziecie zaznaczali takimi zielonymi markami, że już coś tam macie, które to symbole będziecie może mogli wymieniać na napady, czyli są to właśnie te oto karty, które te napady będą dawały Wam punkty na koniec rozgrywki, a czasami jakieś bonusy lub wzmocnienie jakichś tam Waszych akcji wykonywanych w trakcie gry. Więc napad się rozwija, a w tak zwanym międzyczasie będziecie jeszcze uciekali przed policją. Jeśli ta policja Was nie wyprzedzi i oczywiście nie złapie, no to zdobywacie dodatkowe punkty, jak również wyciągacie elementy z sejfu, czyli to są właśnie, bardzo proszę, różnego rodzaju takie marki, które możecie sobie wrzucić tutaj, lub punkty, lub dodatkowe rzeczy, które możecie wykorzystać w trakcie rozgrywki. Gra bardzo prosta, ale jest taki, wiecie, feeling trochę ucieczki, trochę rozwijania szajki. No, trzeba w to zagrać, żeby się do tego przekonać.
Okej, jesteśmy w hali trzeciej targów, czyli to jest jakby najdłuższa hala. I na przykład dużo osób się skarży, że tutaj dali te eksperckie gry, to jest zawsze był największy ruch, w sensie w trójce i w jedynce zawsze był największy ruch. I tutaj faktycznie jak wszedłem, słychać taki pogłos, to jest cały czas taki szum. I to jest coś, co bardzo męczy na targach, szczególnie jak ktoś tutaj pracuje zawodowo, no bo po prostu ten szum was po kilku godzinach, po prostu łeb was boli. No i tutaj też przez to, że ta hala jest taka podłużna, ten układ stoisk jest troszeczkę inny, one są wzdłużne, o, tu już jakaś kolejka stoi za czymś. Słuchajcie, generalnie no to jest niesamowite, że można siedzieć trochę w tym świecie planszówkowym, lekko go nawet tam jakoś ogarniać, a i tak Nie jesteście w stanie tego wszystkiego ogarnąć. Jest tak dużo gier, jest tak dużo firm na Essen, które się wystawiają. Tutaj chyba kolejka, nie wiem, do Expeditions. Nie wiadomo, coś Państwo pakują, coś kupują. I się nie otworzyliśmy, otwieramy się o godzinie 10, czyli za 18 minut dopiero otworzą się bramy i tłum wejdzie. A ci ludzie już stoją w kolejce. Więc podejrzewam, jakbyśmy poszli teraz na stoisko Asmodee, który ma tutaj swój... Tam również zobaczymy tłum ludzi, którzy będą stali w kolejce, z kolei po Luka i Vadera, walczących na Gwieździe Śmierci. Za skromną cenę 80 możecie sobie kupić dwie figurki żywiczne z elementami terenu, ale to jest limitka Asmodee do Legionu. Więc taką limitkę potem na eBayu możecie sobie pewnie za 800 zł, 600 zł minimum sprzedać. Więc są ludzie, którzy tylko po tutaj przychodzą, żeby ją kupić dla handlu. No ale wtedy niestety nie starcza dla tych biednych fanów, tak? I hala trzecia to jest też hala, w której ma najwięcej, powiedzmy, tych takich znanych nam wydawnictw również, bo tutaj się wystawia Portal, tu właśnie jest duży sklep Asmodee, tutaj jest no, dużo poważnych graczy po prostu, tak? A właśnie w trójce Portal miał od lat swoje stoisko i mimo tego, że z tymi halami to wszystko się poprzestawiało, to nadal Portal tutaj został, no jest tutaj Pegasus. No i chyba to jest taka hala, myślę, że najważniejsza, bo ta jedyneczka trochę straciła na <laughs> znaczeniu, bo wcisnęli nas tam, czyli figurkowców z różnymi rzeczami nas tam wcisnęli. No i na tej trójce mówię cały dzień wczoraj po prostu Saigon. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, bo piątek jest tym takim spokojniejszym dniem. Niedziela jest dniem dla rodzin zwykle, czyli czwartek i sobota w moim mniemaniu powinny być, i moim doświadczeniu z Essen, powinny być tymi dniami, w których jest ludzi najwięcej, ale teoria, praktyka, rzeczy i to się wszystko okaże. Nie wiem, czy jeszcze jakiś film wam będę nagrywał z Essen, no bo czas goni, a Piotrek chciał ten materiał wrzucić jeszcze w weekend, kiedy ja tu jestem. Ale jakbyście się chcieli czegoś dowiedzieć, zadawajcie pytania. O, proszę, Nukleum. Wielki hit. Wczoraj kolejka taka, że hej. Chciałem sobie pogadać z chłopakami z Board and Dice'ów, ale się nawet nie dało. Taka kolejka, że no kurczę, 30 lat stania. Okej. Tyle hali trzeciej. Pokazałem wam, myślę, mniej więcej feeling tego Essen tegorocznego. Wielkie święto, naprawdę. Myślę, że duży sukces organizacyjny na to wygląda, bez żadnych przypałów, a ludzi naprawdę wydaje mi się, że jest więcej niż w zeszłym roku. No już fakt, że teraz, kiedy targi są zamknięte, mamy ludzi grających, mamy ludzi czekających. O właśnie, a to słynny sklep Asmodee. Zobaczymy, jak tam kolejeczka po Luka i Vadera. No to zawsze jest taki mierniczek, jak to tam wygląda. No nie tak źle, nie, w ogóle nie ma kolejki. To w ogóle nie jest grupa ludzi szczęśliwych, że już są na początku. W zeszłym roku była większa kolejka jeszcze przed otwarciem. <laughs> Okej, wybaczcie, że wam tych gier wszystkich nie pokazuję, ale naprawdę zbrakłoby mi życia, a ja tutaj mimo wszystko i ta impreza musi się zwrócić, więc pozdrawiam was jeszcze raz serdecznie, Star 23. Wszystkiego dobrego i jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia. Ciao!
Ciekawostki i ploteczki. Czy było trudno znaleźć w dobie, kiedy wszyscy tutaj patrzą na Niemcy, jakieś ciekawostki? Nie trzeba było jakoś specjalnie długo szukać, ponieważ rzeczywiście tak czy inaczej wiele innych ciekawych rzeczy wydarzyło się lub właśnie wydarzy na Essen. Więc teraz uwaga, słuchajcie. Otóż w poprzednim tygodniu miałem przyjemność być na Galacticonie, o czym Wam już mówiłem, i tam pojawiły się dwie ciekawe gry nowe, które zwróciły moją uwagę dosyć mocno. Jedna z tych gier, która opiera się o taką znaną mechanikę, czyli jest to gra Exit. Exit, czyli mamy taki escape room zamknięty w pudełku, czyli właściwie gra jednorazówka, przechodzimy i właściwie dobrze się bawimy, wychodzimy sobie jak z escape roomu, ale tym razem jest to Exit osadzony w świecie Władcy Pierścieni, więc jeśli lubicie Exita i Władcy Pierścieni, to wydaje mi się, że nie muszę Was przekonywać. I gra karciana, oparta karty, numerki i przewagi w tych kartach, czyli gra pod tytułem Krecia Robota. Ja muszę przyznać, że gry, które mają tylko na sobie numerki i karty i staramy się podbierać komuś te karty, no to niespecjalnie jakoś mi się podobają, a tutaj naprawdę dobrze się w to wszystko bawiłem i kiedy ta gra do mnie dojdzie, to na pewno krecią robotę Wam pokażę. W tym tygodniu również pojawiło się ogłoszenie wydawnictwa Archon Studio, tego studia, które znane jest z wydania i wielkiego sukcesu na razie zbieraczkowego Heroesów trójki, która tutaj pojawiła się na planszy, więc postanowili iść tą drogą, więc widać, studio sobie znalazło drogę rozwoju i postanowili tym razem zapowiedzieć kampanię, która będzie miała miejsce w 2024 roku i będzie opierała się o grę komputerową znowu, czyli jest to gra tym razem Master of Orion. Ja jako fan gry Master of Orion bardzo się z tego faktu cieszę. Master of Orion tym razem będzie to rozbudowany tytuł, jak mówią autorzy tej gry. Starali się zrobić, żeby ona była epicka, ale dała się zmieścić w sensownym czasie. No i tutaj na pudełku chcą napisać odważnie od 90 do 200 minut. Zobaczymy, czy to się da utrzymać, ale gra w klimacie 4X, czyli Explore, Expand, Exploit i Exterminate pojawi się jako wspieraczka w 2024 roku. Następna rzecz to to, jeśli kogoś właśnie irytują te wszystkie posty, że wszyscy są na Essen czy coś, słuchajcie, w ten weekend odbywa się cała masa fantastycznych wydarzeń. Na trzech bardzo chciałbym być, uda się na jednym, bo najbliżej. Jest to oczywiście Festiwal Komiksu w Łodzi, gdzie jest również strefa tutaj planszówkowa. Jeśli ktoś by chciał, to nie tylko komiksy, ale planszówki też tam są. Do tego wszystkiego mamy planszową Gdarenę, wielkie chyba wydarzenie w Gdańsku. Jak ktoś by chciał pojechać, zobaczyć, to bardzo proszę. Coś takiego na pewno fajnego, familijnego jest. No i tak zupełnie obok planszówek to jest coś takiego jak Poznań Game Arena, czyli coś ze świata gier komputerowych, w Poznaniu się odbywa. Pewnie bym tam pojechał, gdyby nie ta zabójcza cena autostrady, więc na razie sobie daruję, więc udam się tylko do Łodzi i zobaczę, jak to wygląda. Czy tylko. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. I skoro już mówimy o eventach, to słuchajcie, w tym tygodniu 11 dokładnie, czyli jest to środa, o godzinie 11 nastąpi, dokładnie tak, otwieramy tutaj sprzedaż biletów na WawaGra i to będą różne bilety, które będziecie mogli sobie kupić, będą bilety standardowe, będą to również bilety gadżetowe. Jeśli ktoś będzie kupował sobie bilet gadżetowy, to razem z tym biletem gadżetowym będzie mógł sobie dostać na przykład dice traya, kubeczek i smycz i wszystko oczywiście będzie obrandowane, ologowane logem WawaGra. I ostatnia rzecz, będzie również bilet VIP, w którym będą się znajdowały takie rzeczy jak obiad tutaj z nami i pakiet gier na dzień dobry, i tutaj kubeczki, i dice traye, i różne rzeczy, które do tego biletu VIP dodamy, aczkolwiek tych biletów VIP jest tylko 20, więc jeśli ktoś będzie chciał, to bardzo proszę, takie rzeczy można sobie nabyć. Już w środę o 11 otwieramy możliwość kupowania tych biletów, a kto kupi bilet przez pierwsze 24 godziny, nawet zwykły, to też coś fajnego będzie mógł dostać. O, to tyle z ciekawostek i ploteczek. Pamiętajcie, 11 o godzinie 11. Zaczynamy sprzedaż biletów na WawaGra. Na końcu jak zwykle cebula na otarcie łez, czyli gry, które udało mi się w tym tygodniu wygrzebać, które są w nieco niższej cenie, ale tutaj pamiętajmy jeszcze, że ja tutaj nie zawsze wyszukuję tylko te najtańsze, ale te, które również polecam i odnajduję najniższe ceny, od tak, żeby te gry nie zmarniały się na półkach sklepowych i żeby im po prostu smutno nie było. Więc uwaga, jedziemy sobie od gry, której recenzja była w tym tygodniu, jeszcze mówiłem o niej dzisiaj na początku, ale jest to gra pod tytułem Nanga Parbat, która serio, bez tutaj żadnej ściemy, jest do kupienia za 49,99 na Empiku. W ogóle dzisiaj, żeby nie było, to nie jest żadna reklama Empiku, ale na Empik.com sporo jest gier, sporo gier się pojawiło w bardzo dobrych cenach, więc a nuż widelec, warto jeszcze chyba przeklepać tę stronę, żeby zobaczyć, co tam jeszcze się kryje. Chyba 3 z 4 gier, o których dzisiaj będę mówił, są właśnie na stronie Empiku, więc coś tam jest na rzeczy. Nanga Parbat za 49,99 zł na Empiku. I skoro mówimy sobie o takich górskich grach, chociaż Nanga Parbat z górami to właściwie ma niewiele wspólnego, jeśli chodzi już o sam gameplay, to gra, która ma już dużo więcej wspólnego z górami, jeśli chodzi o takie odczuwanie i to, co robimy na samej planszy, to jest oczywiście K2 w starszej wersji za 112 zł też na stronie Empiku, więc jeśli ktoś chce tutaj zdobywać szczyty, to bardzo proszę, nie jest to wcale takie proste. K2 za 112 zł na stronie Empiku.
Kolejna rzecz, tym razem już nie o Empiku będę mówił, ale jest to też gra, którą mogliście sobie zobaczyć w działaniu. Więc jak ktoś nie widział, to tym bardziej odsyłam go do streamu, który był w tym tygodniu. Jest sobie taka gra Tajemnice Puszczy, którą muszę przyznać, że cena tej gry niezwykle atrakcyjna w sklepie Gry Bez Prądu, ponieważ ta gra jest za 118 zł. Jeśli szukacie gry fantasy, takiego szlajolocha, w którym będziemy sobie budowali planszę z kafelków, tłukli różnego rodzaju stwory lub one nas, no chyba że gracie tak fenomenalnie jak ja w tym streamie, to bardzo proszę, Tajemnice Puszczy w sklepie Gry Bez Prądu za 118 zł są. No i ostatnia rzecz, i że ja tę grę polecam, to musi być coś, bo ja ze Splendorem, wiecie, tak nie teges, nie to, że się rzucam na graczy grających Splendor, bo bardzo często czujecie w tym momencie się w odpowiedzi, że o, to ja powiem coś o twoich grach. Nie, tylko ja po prostu niespecjalnie czuję chemię ze Splendorem, ale ze Splendorem Pojedynek czuję tę chemię bardzo, ponieważ jest to świetna gra na dwie osoby. I też w Empiku na ich stronie za 70 zł 99 groszy można sobie Splendor Pojedynek kupić i jest to najniższa cena, którą udało mi się znaleźć. Więc jeśli szukacie jakichś ciekawych dwuosobówek, to Splendor Pojedynek Nanga Parbat warto, żeby trafiła się w Waszej kolekcji i będzie Was to kosztowało, z tego co widzę, 120 zł za dwie gry. To biorąc pod uwagę kasa, przelicznik, zabawa, jest dobrym wyjściem z tej sytuacji, jeśli szukacie takiej gry. I to tyle na dzisiaj w dzisiejszym poradniku ciekawych, nieco tańszych gier w Cebula Cornerze. Mam nadzieję, że Wam się podobało i czekacie już z wypiekami na dowolnej części ciała na kolejne odcinki na kanale Game Troll TV. Zapraszam Was oczywiście jutro na niedzielę na 8:30, kiedy to zobaczycie kolejny odcinek z cyklu Najlepsze gry za dany kwartał. Będziemy sobie porównywać gry z trzeciego kwartału, a w poniedziałek o 19:30 stream z malowania figurek z Talizmana. Jakich? Jeszcze nie wiem, ale jakieś to będą. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za dziś. Trzymajcie się. Hej!